Mamy dzisiaj końcówkę lipca. 11 maja tego roku, czyli około 2,5 miesiąca temu, tutaj w tym miejscu miał miejsce wypadek. Kobieta, prowadząc pod wpływem alkoholu, rozbiła te barierki, spadła na dół. Od tego czasu mamy stan taki, jak tu w tej chwili widzimy. No, cisną się na usta słowa takie, które są niecenzuralne i na pewno w moim fantastycznym blogu nie będziemy ich używać. Jak można tyle czasu dopuszczać do tego, żeby coś takiego było w naszym mieście? Jak można doprowadzić do tego, żeby nie zrobić remontu? W tej sprawie napisałem interpelację. Mam nadzieję, że prezydent wreszcie zacznie coś robić i razem ze swoimi służbami wezmą się do roboty, żeby tutaj nie było kolejnego wypadku, bo tym razem może być to wypadek śmiertelny. Nie będzie tak, że Polak jest mądry po szkodzie, tylko wcześniej trzeba pomyśleć i coś wykonać. Napisałem interpelację, mam nadzieję, że zostanie jak najszybciej wykonana. Proszę jeszcze raz objechać tutaj teren kamerą. A jeszcze, jeżeli mogę na chwilę, a na koniec jeszcze zobaczcie Państwo zejście na przystanek. No brawo, panie prezydencie, po prostu brawo. Kolejna spieprzona w naszym mieście sprawa.